Cześć, witam serdecznie na kanale Aktywny Senior. Jeśli oglądacie pierwszy raz, ja nazywam się Alicja, jestem Waszą trenerką jogi i fitnessu i zapraszam na nasze kolejne ćwiczenia na krześle, już ćwiczenia zaawansowane. Także jeśli nie, nie ćwiczyliście wcześniej, to zapraszam na wcześniejsze serie. Siądziemy na krześle, na krawędzi, stopy szerzej niż szerokość naszych bioder i ramiona wysoko, wdech i powoli wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze trzy powtórzenia. Trzy, dwa, jeden. Prawe ramię wysoko. Wdech i wydech. Z takim lekkim przechyleniem się do lewej strony. Wdech i wydech. I pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Lewe ramię. Wdech i wydech. Sylwetka wyprostowana. Pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. Stopy razem. Unosimy lewą nogę ugiętą w kolanie. Staramy się ją przyciągnąć do klatki piersiowej. Pamiętajcie, przy unoszeniu nogi sylwetka cały czas w tej samej pozycji, nie odchylamy się do tyłu, tylko unosimy samą nogę. Pracują mięśnie nóg i mięśnie brzucha. Wdech, wydech, przyciągamy.
Jeszcze pięć powtórzeń, jeżeli możecie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. To samo z prawą nogą. Wdech, stopa na podłodze, wydech. Unosimy, jeśli możecie, przyciągamy do klatki piersiowej. Jak wspomniałam, to są ćwiczenia dla osób, które ćwiczyły, więc nie powinno to wam, dla Was stanowić problemu. Wdech i wydech. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Świetnie. Zmienimy pozycję. Krzesło mamy przed sobą bokiem. Także bokiem do krzesła stoimy. Możecie ugiąć kolana. Bardzo bym chciała, żebyście mieli proste plecy, nie zaokrąglone, nie broda przyciągnięta do klatki piersiowej, tylko w linii prostej, kark z całym kręgosłupem. I będziemy teraz trzymać lewą nogę troszkę dosłownie nad podłogą, na wdechu. Na wdechu uginamy kolano i staramy się dociągać do przodu, do lewego ramienia, jeśli możecie. Wdech i wydech, czyli do przodu i do góry. Pracują nam teraz mięśnie brzucha, ale również nadgarstki i prawa noga. Kostka, kolano, biodro. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmieniamy stronę. Prawa noga lekko uniesiona. Nie unoście zbyt wysoko, bo wtedy będziecie przekręcać biodra. Tyle, żeby była nad podłogą. Przy wydechu ugięte prawe kolano dociągamy jak najbliżej do ramienia i jak najbliżej do klatki piersiowej. Wdech i wydech. Sprawdzamy pozycję głowy. Pilnujemy oddechu. Wdech i wydech. Pięć, jeśli możecie. Cztery, trzy, dwa, jeden. Świetnie. Mamy teraz przed sobą oparcie krzesła.
Krzesło musi być bardzo stabilne. Stopy na szerokość barków. I co teraz? Będziemy uginać łokcie, żeby przechylić całą sylwetkę do przodu. Jedna uwaga dla Was, pokażę Wam to z przodu. Unikajcie wyciągania łokci do zewnątrz. Przy ugiętych łokciach staramy się je dociągać do siebie. Tego z boku nie widać, dlatego wam pokazuję z drugiej strony. Wdech do przodu, wydech do tyłu. Tylko krzesło musi być bardzo stabilne, żebyście nie robili tego na powierzchni gładkiej, żeby wam krzesło nie uciekło. Możecie je podsunąć pod ścianę. Wdech i wydech. Zwróćcie uwagę, że ja nie zginam kręgosłupa, nie pochylam się do przodu. Pracują też biodra. Cała sylwetka pochyla się do przodu. W jak najbardziej prostej linii, szczególnie barki, biodra i kostki. Mam nadzieję, że to widać. Wdech i wydech. Jeśli możecie, to jeszcze cztery powtórzenia. Cztery, trzy, dwa, jeden. Świetnie. Znowu krzesło bokiem do nas. <clears throat> Podobna pozycja jak poprzednio. Dłonie są oparte tak na środku krzesła. Lewa noga teraz będzie lekko uniesiona i próbujemy przeciwne ramię, czyli lewa noga, prawe ramię. Wersja łatwiejsza będzie tylko uginanie prawego ramienia w łokciu. Bardziej zaawansowane, próbujemy wyprostować ramię i wyciągnąć nogę wyżej. Wdech unosimy, wydech opuszczamy. Patrzymy w dół na siedzenie krzesła. Kontrolujemy oddech, wdech i wydech. I pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zmieniamy stronę. Prawa noga, lewe ramię. Pokazuję tą wersję łatwiejszą, chociaż przypuszczam, że jesteście już wszyscy na poziomie zaawansowanym. Wdech i wydech.
Wdech i wydech. Ostatnie pięć powtórzeń, jeśli możecie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Świetnie. Znowu mamy stopy szeroko, mogą być nawet szerzej niż szerokość naszych barków. Dłonie też tak na szerokość tego siedzenia. I tym razem uginamy same łokcie, czyli już nie ma pochylenia do przodu, nie ma ruchu z bioder, tylko uginamy łokcie i prostujemy. Wdech, uginamy, wydech, unosimy. Jak widzicie, pracuje tylko górna część ciała. Jeśli jest zbyt duże rozciąganie tylnej części nóg, możecie lekko ugiąć kolana, ale przypuszczam, że większość z Was już ma te mięśnie dobrze rozciągnięte i sylwetka jest właśnie w takiej pozycji. Wyprostowane nogi i proste plecy. Pamiętajcie, łokcie znowu przyciągamy do siebie, nie na zewnątrz, tylko do siebie. Może jeszcze cztery powtórzenia. Cztery, trzy, dwa, jeden. Potrzebujemy oparcie przed sobą. Będziemy teraz rozciągać górną część ciała, czyli stajemy za krzesłem, prawie w odległości na wyciągnięte ramiona i przy wydechu pochylamy sylwetkę do przodu. Z wdechem unosimy, z wydechem pochylamy. To rozciąganie nie tylko ramion, klatki piersiowej, barków, ale również znowu tylna część nóg, pośladki i dolna część pleców. Wdech i wydech. Pamiętajcie, jeśli nie dajecie rady mocno pochylić się do przodu, ugnijcie kolana. Nie ciągnijcie głowy, ruch z barków najlepiej. I pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Świetnie. Wrócimy do siedzenia na krześle.
Nogi szeroko. Prawie, prawe ramię unosimy wysoko. Pilnujcie, żeby było wyprostowane. Nie uginamy łokcia, tylko przechylamy całą sylwetkę na lewą stronę. Wdech, sylwetka wyprostowana. Wydech do boku. Wersja bardziej zaawansowana. Nie podpieramy dłoni na udzie, ale wyciągamy ramię przed sobą. Wtedy mocniej i intensywniej pracują nasze boczne mięśnie brzucha. Bo jeżeli macie problem, żeby wrócić do pozycji wyprostowanej, no to ta dłoń musi być w dalszym ciągu na kolanie. Wdech i wydech. Może jeszcze trzy powtórzenia na lewo. Trzy, dwa, jeden. Zmieniamy stronę. Wdech i wydech do prawej. Albo możecie spróbować wyciągnąć ramię przed sobą. Może być ugięte w łokciu, albo już jeżeli naprawdę macie bardzo mocne mięśnie brzucha, to ra- oba ramiona są prosto w łokciach. Pięć powtórzeń, jeśli możecie. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Teraz stopy na szerokość barków i pochylamy sylwetkę do przodu, wyciągając barki do tyłu. Wdech, sylwetka wyprostowana. Wydech. Może jeszcze pięć powtórzeń. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Świetnie, teraz skręt w lewą stronę. Sprawdzamy, czy jesteśmy w stanie wyciągnąć nasze ramię tutaj aż do oparcia. Zależy, jakie wysokie oparcie. Mam nadzieję, że nie jest zbyt wysokie. Pokażę Wam to z drugiej strony.
Wdech i wydech do przodu. Jeżeli będziecie się stali za bardzo skręcić, a nie ma tej mobilności w kręgosłupie, to zauważycie, że przechylacie się do przodu, czyli prawa strona nam się tutaj ciągnie do przodu. Sylwetka jak najbardziej wyprostowana. To jest tylko obrót. Wdech i wydech. Stopy płasko na podłodze, tak żeby nie było ruchów kolan. Nie ciągniemy w żadną stronę. Może jeszcze trzy powtórzenia. Trzy, dwa, jeden. Zmienimy stronę. Wy nie musicie, ale ja odwrócę krzesło, żeby było skierowane do Was. Wdech i wydech. Stopy płasko, dociskamy pięty, palce do podłogi i znowu pilnujemy, żeby sylwetka była ładnie wyprostowana. Cztery, trzy, dwa, jeden. Barki unosimy, rozluźniamy. Wdech. Bardzo powolutku, nie opuszczajcie ich. Bez kontroli mięśni, tylko powolutku. Zaplatamy palce razem. Wypychamy dłonie do przodu, ramiona wyprostowane. Wdech unosimy jak najwyżej możecie przy wydechu, tak do wysokości barków. Wdech i wydech. Trzy, dwa, jeden. Rozluźniamy. Dziękuję bardzo. Przebijam piątkę za dzisiaj. Mam nadzieję, że daliście radę. Czekam na Wasze komentarze. No, ćwiczenia są już, tak jak nazywam, dla zaawansowanych, więc jest to już trudniejszy poziom. Jeżeli spróbowaliście, ale nie dajecie rady, no to te wcześniejsze filmiki na pewno będą dla Was na bardziej odpowiednim poziomie. Czekam na Wasze kciuki. Czekam, jak dzisiejsza sesja Wam przypadła do gustu i życzę Wam miłej niedzieli. Zobaczymy się, miłego tygodnia i zobaczymy się już w kolejnym odcinku.